No więc z tej strony raz Barcerszy w kącie kanał jest dzisiaj z nami Różowa Atmosfera, przywitaj się.
Elo.
No i dzisiaj będziemy budować spawna na box PvP. W sensie to nie będzie box PvP dla nikogo, tylko dla nas. Będziemy tutaj sobie grali, ja, Różowa Atmosfera i ktoś jeszcze. To jest taki na jeden odcinek też box PvP, spawn, w sensie no tryb cały. Więc co, tutaj sobie przygotowaliśmy tylko po prostu te ściany i w ogóle i nic więcej. Żebyśmy wiedzieli, jaką to ma wielkość i w ogóle, więc chyba już można zaczynać, tak mi się wydaje. Więc okej, ja... <clears throat> Bo właśnie
Nie, nie możemy zaczynać, bo musicie zostawić suba i lajka.
A no tak, musicie zostawić suba i lajka, suba z dzwoneczkiem oczywiście i napiszcie też jakiś komentarz, to wam przypniemy serduszko. Więc dobra, i tutaj, <clears throat> bo na takich serwerach też widziałem, że są tutaj takie wyrzutnie właśnie, tylko no za bardzo nie mam jak to zrobić. Kurde. No weź, kurde, nie pal tego. No bo kurde. No, <clears throat> no i tutaj jest wyjście na kopanie złota, oczywiście wiecie, na czym polega box PvP. I co, może już tutaj zaznaczę linię. Pyk. Albo nie, w sumie wiecie co? To zrobię inaczej. W sensie to tutaj. Oj, sorry, pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, pyk. Dobra, ty możesz już budować spawna. W sensie respa bardziej. Pyk.
No dobra, a res będzie od razu tu jakby w tej dziurze, czy tak od razu jak się wyskakuje?
No w tej dziurze.
Czy na tej wysokości?
W tej dziurze.
Okej. To wyznaczę miejsce, gdzie będzie resp.
Dobra. Tutaj na ile to jest bloków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Na 15 zrobimy. Pyk. No, takie będzie kit, mi się wydaje. Pyk. O kurde, bo to nie tak ma być. Undo. Pyk. Okej, i teraz jeszcze tutaj. Dobra, tutaj teren, gdzie nie ma PvP, jest zaznaczony. Tutaj się nie będzie dało bić, <clears throat> więc no. I dobra, i tutaj dalej. I tutaj będzie ogólnie ściana. I w sumie myślałem nad tym, żeby to zrobić tak, żeby tutaj takie Among Usy dać. Ale jeszcze nie wiem. To tutaj można już zniszczyć. Pyk, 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 pyk.
To też. Okej. I dobra, widzowie, tutaj już ta linia jest zrobiona, jak widzicie. I dalej tutaj chyba będzie generator emeraldów, więc nie wiem, może w stylu netherowych brików bym to zrobił. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj gdzieś raz, dwa, trzy. Pyk. Okej. Nie zapomnijcie o subiku. Dobra, dotąd to będzie. Dobra, więc już wiemy dokąd. Nie no, w sumie to takie długie nie będzie, albo zobaczymy w sumie. No, może być w sumie. Albo nie, zrobię mniejsze. O raz, dwa, trzy, cztery, pięć kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Tutaj gdzieś tak tyle może być. <clears throat> Pyk. Za niedługo zrobimy ten mecha, w sensie, no, to potrzeba na to plugin, że się automatycznie resetują te rudy, ale na razie my to budujemy, to w późniejszych odcinkach będzie. Dobra, tutaj setstone wpiszę od razu. Pyk. Setstone. Okej. No i kurde, po co nam tu wbija? Ja nie mogę.
No,
Sorry, widzowie, ktoś nam tutaj wbił.
Nie wiem po co.
Nieproszony gość. Tutaj.
To nieistotne.
3, 4, 5, no właśnie. Pyk. I emerald block.
I jakoś tak to ma być?
Pokaż.
No, w sensie tutaj będzie resp i jeszcze rozbuduję trochę tego respa, ale czy tak ogólnie?
No może być, no. Git. <clears throat> Dobra. Tutaj generator emeraldów już jest zrobiony, można kopać tutaj wszystko. Więc git. Dobra, i teraz tutaj będzie kolejny generator, ale uwaga, złota. Tak, złota. Tutaj zrobimy 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie, może trochę większy jednak. Gdzieś taki, pyk, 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 pyk. Okej. Dobra. Znów stone nadajemy. Set stone. I tutaj 5, pyk. Gold. Gold block. I nie no, w sumie za mały ten generator. Więc undo. Undo. Dobra, to ja bym to, widzowie, tutaj powiększył. <clears throat> I bym to w sumie przesunął. No. Tak można zrobić. 8. Dobra, gdzieś tak dotąd będzie. To już można zniszczyć, bo niepotrzebne będzie. Pyk, pyk, pyk. Okej. Pyk. Dobra. Tutaj teraz to. Dobra, i tutaj teraz set stone. Pyk, pyk. Set stone. Dobra. Dobra. Ja bym to w sumie poszerzył. Dobra, to jednak to tutaj <laughs> trochę poszerzę. Gdzieś tak dotąd. Zobaczę, jak to będzie. No, zobaczymy. <clears throat> Pomniejszymy potem najwyżej. Tam pomniejszymy. Okej, okej. To tutaj niszczymy. To pyk. Set stone. Pyk. Pyk. <clears throat> I dobra, w sumie takie może być. I kopiujemy to i wklejamy. Albo nie, w sumie przebuduję to, bo to będzie ciężko chyba wkleić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Raz, dobra. Dobra, tutaj mam zaznaczone teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 szerokości, więc 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tutaj ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jednak. <clears throat> Dobra, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i dobra, tutaj. Dobra. Tak, coś to tego stone'a tutaj nie będzie, tylko zaznaczyłem, żebyśmy wiedzieli po prostu, jak tutaj budować w ogóle. Pyk.
Pięć. Okej. I dobra. I dalej trzeba zrobić <clears throat> generator diamentów. Tutaj się postawi. Generator diamentów myślę, że gdzieś tutaj może będzie. <clears throat> No git, dobra. To robię generator diamentów. I w sumie tak to nazywam.
Ma.
Dobra, widzowie, tutaj kończę już tak i okej.
A, Paweksik.
Tutaj pyk. Pyk, klasycznie stone'em. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pyk. Pyk. Aha, źle zaznaczyłem. Nie. Czekajcie, Jezus. Zepsułem to. Pyk. I pyk.
Ale beka, widzowie.
Dobra. Aha, bo to miało być diamentowe. Nie. Dobra, <clears throat> tutaj mamy już wszystkie generatory zrobione. Chociażbym ten diamentowy powiększył. Pyk, pyk, pyk. No gdzieś tak dużo bym powiększył nawet. Okej. Dobra, to tutaj zamieniamy. Pyk, pyk, pyk. Okej. I dobra. A, bo to źle tu wpisałem. No i dobra, tutaj mamy już generatory chyba wszystkie zrobione. <clears throat> Więc teraz w sumie to jest najważniejsze. No ale wiadomo, że jeszcze dużo rzeczy trzeba innych zrobić. I tutaj bym zrobił czerwoną linię. Red. Albo z redstone'u. Pyk. Dobra, w sumie to można siekierką łatwo zrobić. Set red. Pyk. Dobra, w sumie wokół też tak trzeba zrobić. Pyk. Pyk. <clears throat> I pyk. Dobra. No i jeszcze tutaj. A, pyk. <clears throat> Dobra, tutaj już mamy zespół zrobiony. A, w sumie to bym zniszczył. To nieprzydatne jest chyba. A, bo tutaj command bloki dałeś. A to dobra, to jednak to tutaj stawię.
Bo w sumie <clears throat> czemu nie?
Co, że tu?
No.
Że pod redstone'em?
No.
No, bo chciałem zrobić tak, żeby że jak wychodzisz, to jest idź, idź i walcz.
A. <clears throat> No, to możesz tak zrobić i dobra, teraz tutaj wszędzie to wszystko zamieniamy na dircika. Albo w sumie czekaj. Dobra, jednak nie zrobimy tego z trawy, tylko albo w sumie mam pewien plan, ale najpierw zobaczę, jak on wyjdzie. Bo jestem... Pyk, lecę tutaj do kolejnego miejsca, widzowie. Pyk. I ukośnik set grass. Grass block. Dirt. To dirt. Pyk. Okej, tylko undo. Zobaczmy, jakie jeszcze są dirty. Rooted dirt i coarse dirt, dobra. Replace stone. A, czekajcie, replace stone. <clears throat> Grass block dirt. Coarse dirt. I rooted dirt. Aha, czekajcie. O, to trzeba <clears throat> skopiować. Pyk, skopiowane. To tutaj usunąć. I dobra. O, ale się zmienia. No i dobra, takie w sumie może być. Tylko wiecie co? Na razie to tak zrobię. Zobaczymy, z czego tutaj zrobimy podłogę, więc cięcie i widzimy się jak za chwilę w sumie. Dobra, wpadłem w sumie, widzowie, na pewien pomysł.
No.
A jaki, to w sumie zobaczycie. I dobra, ukośnik, ukośnik. I dobra, ukośnik. Aha. Replace ironstone. Brick. Nie. Albo w sumie tak patrzę. Czekaj. Undo.
Stone bricks. Stone bricks. Okej. Teraz jak to będzie wyglądać? Okej. Jeszcze stone. Dobra, o. To. Okej, i to tak wygląda. I cięcie, widzowie. Dobra, widzowie, mam kolejny pomysł. Replace iron snowblock. O kurczę. O kurczaczki. <laughs> Trochę śnieżyca. No ale.
<laughs> Co jest?
O, dobra. <laughs> Trochę śnieżyca była, a gaming
No kurde, bo tu też ścieżkę zniszczyło trochę.
O kurde. <clears throat> Pyk. I okej, to już jest jakiś pomysł. Dobra, widzowie, i robimy tutaj ścieżkę. A ścieżka będzie z dirta, znaczy z grass blocka oraz takich elementów jak green terracotta. No i <clears throat> z dywaników. Więc dobra. Tutaj najpierw zrobię miejsce. Patrzcie w ogóle na czat. No, macie dać suba i lajka. W sensie nie macie, ale zostawcie do dalszego rozwoju kanału. Tutaj pickaxe. <laughs> Pickaxe. Pyk, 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 pyk. Okej. Pyk, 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 pyk. Ech. Pyk, pyk. No, na razie taka ścieżka może być.
Mhm, no. Będzie.
Dobra. Replace. Terracotta grass block. Okej, albo undo. Jednak zrobimy z lime terracotta. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pyk. Okej. A green concrete, nie terracotta, sprawdźmy. Kurde. Concrete. Aha, bo muszę to undo.
Okej, takie w sumie może zostać. <clears throat> I dobra, tutaj dywaniki w randomowych miejscach. I git, może być tyle dywaników nawet. Tutaj już mamy pierwszy generator zrobiony. Dobra, widzowie, już tutaj jestem i tutaj robimy kolejną ścieżkę do tego. Pyk, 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 pyk. Tutaj na razie tak, potem to przynajmniej <clears throat> jakoś zrobimy z tego jakiś kształt. Pyk, pyk, pyk. Okej.
Mhm.
No tutaj to trzeba tak, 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 tak. Pyk, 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 pyk. I tutaj znów tak, pyk, pyk, pyk. No i tutaj znów jest zachód to pyk, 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 pyk. I tutaj coś
A kurde, to nie ma być małpa A,
Aha.
tylko małpa B.
<clears throat> I tak bym to zrobił. Nie, Tak, nie tak, pyk, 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 pyk.
To nie działa.
Pyk, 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 pyk. No, takie w sumie może być. Więc tu. Tutaj i tutaj. I replace. Pyk. Dobra. Tutaj kolejne dywaniki. Pyk, pyk, pyk. I dobra, widzowie, kolejna ścieżka zrobiona. No <clears throat> i robimy teraz kolejną dotąd. Odtąd jakoś tutaj, tutaj, tak, Tu. Tu. Okej. W sumie tak może być. Albo nie, tutaj trochę to poszerzę znów, bo znów nie jest jakoś szeroko za bardzo. Więc pyk. Pyk, pyk. I co? W sumie może być git. Więc
Kurde, nie wyszło mi to na razie coś.
A co robisz? A. Idź i walcz.
Aha. A, dobra.
Dobra, kolejne dywaniki dodane. <clears throat> I no, to już tak wygląda. I tutaj ściana, właśnie ściana. Może już zamienimy ścianę. Tylko muszę. O. Pyk. Okej. Teraz tutaj na drugą stronę. <clears throat> Pyk!
Okej, i walls. A nie, ukośnik. Nie. Walls. Jakie by tutaj zrobić ściany? Wiem. <clears throat> S, no. Na razie zobaczę, jak to będzie wyglądać. O kurde, zamurowało to przejście. I jak myślisz, co sądzisz? Może dodamy tutaj trochę ciemności? Nie, nie, nie. Co sądzisz? Halo, jesteś na linii? Halo? I dobra, co sądzisz tutaj na temat tych ścian?
No są spoko.
Aha. I dobra, widzowie, tutaj mamy już ściany zrobione, takie białe, jak myślicie? O, znów ci, dobra, nieważne. Tutaj ściany mamy białe. I dobra, w sumie możemy znów robić te ścieżki. Tutaj tak od boku zrobimy. Tutaj będzie <clears throat> dużo do kopania na tą ścieżkę. No ale okej, czego się nie robi dla nowego box PvP. Dla nas pyk, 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 pyk. Dokładnie, daj suba i lajka. Pyk, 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 okej, okej. I to już jest koniec tego odcinka, więc widzimy się w kolejnym odcinku.